Oprócz odzysku surowców wtórnych zajmujemy się też produkcją paliwa alternatywnego, w skrócie RDF. Nie wszystko nadaje się do odzysku i nie wszystko nam recyklerzy przyjmują, ale aby nie narażać nikogo na straty i aby system odzysku był duży, produkujemy właśnie to paliwo alternatywne, które jest wykorzystywane jako źródło ciepła. Odpad, który się nie nadaje już do recyklingu, ale jest jeszcze odpadem prawidłowym, ma swoje właściwości kaloryczne, ma swoje właściwości chemiczne zachowane i spełnia odpowiednie wartości, które muszą być dostosowane do specyfiki zakładów, które od nas to przyjmują, czy to paliwo alternatywne. Jest przekazywany przez odpowiednią linię sortowniczą, przez odpowiednie sortery na rozdrabniacz końcowy, który musi to zmielić na odpad, który nie może przekraczać 3-4 cm szerokości, długości, więc w takiej postaci to trafia właśnie do spalarni. Odpad, który jest od nas przekazywany do cementowni, musi spełniać cztery podstawowe parametry, czyli musi być odpowiednia jego wilgotność, odpowiednio zachowane proporcje chloru, jak najmniejsze właśnie proporcje tego chloru, odpowiednią kaloryczność musi mieć i odpowiednią formę spalania.